Jakie były przyczyny? Skąd o tym wiedział? Jesteście ciekawi, jak rozwinie się akcja? Chcecie znać przyczyny i powody, jakimi kierował się przestępca? Jak tym razem rozwiąże sprawę niesamowity Sherlock Holmes? Chcesz wiedzieć, co się stało? Jesteś ciekaw, kto jest sprawcą? Dlaczego to zrobił? Jeśli lubicie dobre kryminały, to ta książka jest dla Was.